Cześć. Chciałem się z wami podzielić opinią dotyczącej pewnej sprawy. Sprawy wywołującej u niektórych na tyle dużo emocji, że pokusa zarobienia na tym kilku wyświetleń okazała się zbyt duża, by móc jej się oprzeć. O co chodzi? Ten poniedziałek został zdominowany przez informację podaną przez Romana Kołtonia z mojego ulubionego Polsatu Sport. Otóż Krystian Bielik, piłkarz rezerw Arsenalu, zwanych też dla niepoznaki Arsenalem U dwadzieścia jeden, wysłał do P Z P N u pismo z prośbą o zwolnienie z kadry U osiemnaście, na którą dostał powołanie od Tomasza Sokołowskiego. Polak tłumaczy się chęcią skoncentrowania się na pracy w klubie, w walce o miejsce w składzie Arsenalu. No i rozpętało się piekło. Sposobiony w klubie do gry w obronie pomocnik przez przygniatającą ilość osób uznany został za niemal zbrodniarza wojennego i mordercę szczeniaczków i, co gorsza, kociaków. Twitter zapłonął. Komentarze na Facebookach to samo. Cała akcja miała miejsce wczoraj. Zdążyłem na spokojnie przeczytać sobie opinię połowy internetu, skonfrontować to z moimi poglądami i skończyć na publikacji tego materiału, który traktować należy raczej jako zbiór luźnych opinii niż gadany felieton. Do rzeczy. To, jak oceniamy całą sytuację, zależy przede wszystkim od tego, jak postrzegamy drużyny młodzieżowe. Rozumiem, że dla wielu z was koszulka z orzełkiem, bez względu na szczebel, może być świętością, której nie odmawia się bez względu na okoliczności i spoko, nie ma w tym niczego złego. Gorzej, jeżeli uważacie to za jedyną słuszną linię i taki pogląd uniemożliwia wam zaakceptowanie faktu, że można na sprawę patrzeć inaczej. Dla mnie reprezentacje młodzieżowe, występy w nich, to nic więcej jak tylko część szkolenia piłkarza. Fragment kariery, który ma zaowocować później. Moment, w którym wyniki nie są najważniejsze. Staram się do tego podchodzić pragmatycznie. Pragmatyzm ten podpowiada mi, że jeżeli dla jakiegoś piłkarza istnieją korzystniejsze od występów w młodzieżowej reprezentacji opcje szlifowania swoich umiejętności, to super, niech z nich korzysta. Koniec końców chodzi przede wszystkim o to, by w którymś momencie zespół, który prowadzi Nawałka, czy którykolwiek z jego następców, dostał możliwie najsolidniejszego piłkarza. To z seniorów chcę być dumny i jeżeli ma się to odbywać kosztem kiepskich wyników juniorów, to jak najbardziej to akceptuję. Rezerwy Arsenalu wchodzą w kluczowy moment sezonu. Nasz rodak jest istotnym zawodnikiem tej ekipy. Ma o co walczyć w Londynie i wyjazd na kadrę z pewnością przeszkodziłby mu w umacnianiu swojej pozycji na Emirates. W zamian nasz piłkarz dostałby trzy spotkania w przeciągu trzech dni na łotewskich pastwiskach z reprezentacjami U osiemnaście rzecz jasna, Norwegii, Ukrainy i Łotwy. Innymi słowy, kopanina w nieco ryzykownym dla zdrowia piłkarza natężeniu. Dla mnie wybór jest prosty.
Jeżeli chcemy, żeby Bielik kiedyś stanowił o sile naszej reprezentacji, to większe na to szanse będzie miał pozostając w Londynie. I tak, oczywiście, ten jeden wyjazd prawdopodobnie bardzo mało by zmienił, ale na karierę zawodnika składa się suma małych decyzji, prawda? Na upartego można zatem twierdzić, że to decyzja wręcz z korzyścią dla reprezentacji Polski. Swoją drogą to nie pierwszy i nie ostatni piłkarz, który unikał udziału w niektórych meczach kadry. Grosicki czy Kowalczyk też to robili, a jednak mało kto podważa ich wkład w wyniki Polski, ich zaangażowanie. Nawet jeżeli drugi z panów po zakończeniu swojej kariery budzi sporo kontrowersji. Albo jeszcze inaczej. Gdyby Lewandowski, przy zachowaniu proporcji i będąc świadomym różnicy, poprosił o brak gry w którymś ze spotkań towarzyskich przez natłok meczów w tym swoim nieszczęsnym Bayernie, to mieliby się o to do niego żal? Ja bym nie miał. Redaktor Kołtoń sugeruje też, że pismo może mieć związek z zawodem nastolatka, który liczył na powołanie do kadry U dziewiętnaście. Nie ma co do tego pewności i uczciwość nakazuje przyznać, że tekst nie przesądza, że to właśnie jest powodem decyzji kanoniera, ale załóżmy, że tak faktycznie było i że te domysły są prawdziwe. Co w tym złego? Z mojego punktu widzenia, czyli młodzieżówek będących w zasadzie tylko i wyłącznie obozem treningowym, nic. Różnica w prestiżu i poziomie pomiędzy zespołami U osiemnaście i U dziewiętnaście jest olbrzymia i jeżeli ma się choćby odrobinę rozeznania w świecie piłki, nie wymaga to rozwijania. O fakcie potencjalnej możliwości potyczki z zawsze mocną holenderską młodzieżą nawet nie wspominam. Dodajmy jeszcze, że tak długo jak P Z P N jednoznacznie nie potępia Bielika i nie chce go publicznie krytykować, ta sprawa nie powinna była wyjść na światło dzienne. Korespondencja powinna pozostać pomiędzy zainteresowanymi stronami i tyle. Zabrakło trochę profesjonalizmu, nie sądzicie? Zwłaszcza, że rozpiska spotkań Arsenalu nie jest zamknięta na trzy spusty w Tower of London i można było przewidzieć, że coś takiego może mieć miejsce. Wystarczyło wcześniej się spotkać, zadzwonić, cokolwiek. Nie zrobiono tego i chłopaka ustawiono pod rynną, z której sączy się gówno. Bohater tego materiału napisał do naszego związku. Nie udawał kontuzji, nie zmyślił bierzmowania siostrzenicy, na którym musiałby rzekomo koniecznie być. Poinformował w szczery sposób, jak wygląda sytuacja. Uczciwie. Poza tym, jeżeli nic mi nie umknęło, chłopak poprosił o to, żeby nie powoływać go do kadry. Nie odmówił, poprosił. Subtelna, acz zasadnicza różnica. Naprawdę rozumiem, że zakładanie koszulki Polski na jakimkolwiek poziomie rozgrywek to sen każdego z nas i prawdopodobnie większość dałaby się pokroić za możliwość reprezentowania naszego kraju na jakimkolwiek szczeblu rozgrywek. To piękne, zazwyczaj niestety niespełnialne marzenie. Rozumiem jednak też to, że nigdy nie byłem i nigdy nie będę w sytuacji Bielika. Chłopak ma raptem osiemnaście lat. Wyjechał z kraju i to normalne, że klub jest dla niego priorytetem. To tam żyje, tam zarabia, tam pracuje na swoją przyszłość. Dodatkowo potyczki w młodzieżówce nie są dla niego czymś nowym. To nie jest tak, że odrzuca ideę gry dla Polski w ogóle.
Zupełnie nie widzę też powodu dla pisania takich tweetów. Domyślam się, że redaktorowi Kołtoniowi wiele osób zarzuca bycie nudnym, braki w ostrości języka i tak dalej, ale chyba nie tędy droga, bo to lekka przesada. Swoją drogą, kto dzisiaj używa jeszcze słowa popapraniec? Krótko mówiąc, Bielika nie ma co krzyżować, Bielika nie ma co ustawiać pod pręgierzem. Można krytykować tę decyzję, ale bez przesady. No i to tyle. Sprawa jest już stara, mija bowiem więcej niż piętnaście minut od wybuchu całej awantury. Wszyscy w internecie już się na ten temat wypowiedzieli, ale ciekaw jestem waszego zdania. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o Bieliku, idei rozgrywek młodzieżowych w ogóle. W opisie znajdziecie kilka tekstów, którymi posiłkowałem się przy układaniu tego materiału. Zachęcam do lektury. Dzięki za uwagę, cześć!